No.
Już włączyłeś?
No, witam, witam.
Um, kolego, dobrym, wiesz. Więc poprosiłem cię, żebyś włączył nagrywanie, żeby ci dać. A tak naprawdę to.
Skąd ty to masz?
Latałem po całym endzie i po dwudziestu, po czterdziestu, po godzinie chyba znalazłem to. Szukam dla ciebie specjalnie.
No, dziękuję. Ja sobie z- się zepnę.
No, widzisz, chciałem ci takie coś dać, wiesz, o co chodzi, wiesz. No koledzy my jesteśmy. Ty mi pomagasz na masakrze, ja ci pomagam na masakrze. Taki chciałem ci dać prezent w postaci elytry.
Eee, czekaj. Czekaj, ukośnik home.
E, mam, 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 nie, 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 mam fajerwerki, fajerwerki zrobię ci teraz. Czekaj.
Ale nie, ja, się- ja na razie je schowam do e, Ender Chesta.
Nie, no przetestuj ją, przetestuj ją na odcinku, żeby nie było nudno. Przetestuj.
Eee, czekaj.
Załóż najpierw. Bo jeszcze w końcu sprzedaj Lucyfer. Nie, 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 nie.
<laughs> Kuźwa! To jest fala.
Patrz, patrz, daj mi jedną, daj mi jedną, to ci pokażę, jak się lata. Bo ja nie mam przy sobie teraz.
No masz.
No, no, patrz. Patrzysz w górę, skaczesz i wlatuje tak w niebo i tak się tylko nie rozbij się, bo umrzesz. A ja jeszcze nie wezmę się, nie, nie, nie będę ci szukać specjalnie takiej elytry. No a może poszukam jednak, nie wiem. Ale specjalnie dla ciebie chodziłem, szukałem.
Okej.
Cieszysz się? Wracaj tu do mnie.
Ukośnik home.
Tu mam Ender Chest. Nie, nie mam Ender Chest, jeszcze nie zrobiłem.
No właśnie się tepam dlatego do domu. Zanim Zenek do mnie przyjdzie. Zenek, spadaj na dół. Nie dasz rady mnie dobić. Nie dasz rady do mnie wejść. Ja się tepnę szybciej do domu.
Tu były. I szukam ciebie.
Okej.
Jesteś już w domku?
No. I co dzisiaj robimy na tym odcinku? Krótko.
Na tym odcinku to możemy coś zrobić. E, możemy... Bo chciałem ci to nagrywanie, żeby ci dać tą elytrę, żeby wiesz, taki...
Ale ja już mogę rozpocząć nagrywanie na wtorek w sumie, no.
Wow.
Nagrać na zapas na wtorek.
No, no na wtorek sobie zrobimy zapas.
Więc może wam pokażę, co się tu zmieniło na, u siebie.
Mm. W naszym domku, w naszym domku trochę się pozmieniało i to dużo nawet, niż trochę.
Tak. Tutaj jest piec, za piecykami dwa. Dwa villagery. Nie jeden, dwa. Ale pokażę wam ciekawostkę.
Z tanim mendingiem.
No, mendingiem, ale pokażę wam ciekawostkę.
W moim pokoju u, u mnie jest...
Tu w pokoju Murder jest trzeci. Siup. Idę spać.
A gdzie jest świnia? A tam. Wszyscy w ścianie śpicie razem. Słodko.
No. E, I do widzenia.
Tu świnka.
Tu mamy, bo ten już poleciał do smoka, już ma smocze jajo, głowę smoka nad nie wiem jak. E,
Mam jajo, mam jajo, mam jajo, pokażę nawet. Pyk.
ukradł, ale walić.
Jak ukradłem?
<laughs>
Było w endzie nieruszone, to zabrałem.
A fakt, to trzeba kilofem walić. Nie, to.
Gdzie on jest? Tu jest, Jezus Maria, to jest jedna, to jest jedyna rzecz. Ona jest tylko jedna na cały serwer, no chyba że jeszcze się spełnia, jak się zabija któryś raz.
To jest. Jak to szybko rośnie.
Okej.
Ej, ty nie zebrałeś!
Zabrałem i to dwie.
Aha.
Dobra, zmieniło się takie coś, że ulepszyłem... Chodź, wracaj, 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 wracaj. Ulepszyliśmy, ulepszyłem e, naszą, moją awczarnię, bo ja tutaj za, cały czas awczę codziennie.
Tak, to jest Awczen.
Zrobiłem...
On ma cheaty. On ma cheaty, on ma cheaty.
Chodź, pokażę.
On ma cheaty, on ma autoboła. <laughs> Autoboła.
Jakiego to woła? O, to twoją babcię chyba.
<laughs>
O.
Albo twoją.
Jedyne co używam, to jest program do awczenia rybami. To jest e, Fishing Exe.
Mamy podwójne podawki, bo tu są jedne. Nie wiem, czemu są podwójne. A to są drugie.
Po ile kaktusa się zrobiło? Po ile kaktusa się zrobiło?
<gasps> Kaktusarnia!
Ale...
Au, kaktusy.
A pokaż, bo nie pokazywałeś jeszcze tego chyba. Chodź.
No, trzcina. Trzcina, trzcina.
No trzcinę zrobiłem. Zrobiłem trzeci farm na trzcinę.
Trzcina, au!
Bo mamy tani mending i jeszcze papier tani, no
No dokładnie. A tam, gdzie przed chwilą byłem, tam gdzie mi on dał elytrę, to tam jest, będzie budowany hotel, gdzie on będzie sprzedawać rzeczy i pokoje.
to trzeba wykorzystać. Tak, będzie pokoje dawać dla biednych ludzi, którzy nie stać, których nie stać na domek, budowanie to jest wina.
Żeby... Pe... No.
Kolejną rzecz, którą odkryłem i zbudowałem oczywiście. Halo. Chodź tu, nie bój się mnie.
To jest...
Na drugie wejście tutaj.
E, to jest e, pająki.
Okej.
Myśleliście, że, że, że były tylko jedne pająki jaskiniowe, eksperki u Agro Dawida i oficera K T W.
Okay. To, to jest paj... Tylko które ukradli.
E, dokładnie, które okradli K T W, K T W na nich. Ale my mamy drugie i pod samym domkiem.
No, prawie potem do trochę to jest daleko.
Eee, tam walić.
Dobra, ile masz już minut? <laughs> Już jest?
Czekaj. Eee, czekaj. Eee, pięć, no. A wystarczyło miejsca jeszcze na pięć.
Okej, dobra, chodź. Chodź, chodź.
No, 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 no.
Pokażę widzom, jak ja się przygotowałem niepotrzebnie na całą noc.
Ziup.
Wtedy, bo oczekiwałem dużo. Chodź.
No.
Chodź, tutaj jest trochę skrzynek. Policzmy ile skrzynek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście.
O chuj. O chuj. O walić, co jest? Nawet Lucyfer tego nie pojmuje. O, znacznik.
O, fajerwerki moje. A mogę ci dać nawet, bo ja mam dużo i tak, i tak.
Czemu ty masz... Czekaj, czy ty złowiłeś fajerwerki, czy ty po prostu ci wpadły?
Nie. I tutaj wszystko jest to wypada, chyba że mi ktoś sypnął się tutaj obok tego.
No, ciekawe kto by tu się sypnął.
Tej awczarni z fajerwerkami.